Tu sylwestrowy, chciałem powiedzieć świąteczny, Freddy FNAF, pomoc trzeba. E, se jesteśmy, tu mamy FNAF jeden. Nie wiem, czy chcemy przechodzić FNAF jeden dalej, FNAF dwa wygląda interesująco, FNAF trzy, FNAF dwa, lecimy, może, może przeżyjemy. Łyczek herbatki, tylko na szybko wciskać przyciski, nosić maskę, przetrwać do szóstej rano. Chyba, chyba wykonalne. Nie wiem, jak, jak wy sądzicie. Mogę rozłączyć się?
Uh, hello? Hello, hello?
Nie mogę. Okej, um,
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
nie mamy też żadnej baterii, prawda?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Mogę cię upuść. Nie mogę go. Czemu nie mogę go wyłączyć? Dobra, wywalone. Um, tu możemy użyć światła.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Zapom- co może być?
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
No bo niektórzy... A, ej, fajnie, mamy napisy, zapomniałem o tym. To są oryginalne nagrania. Stawia rodzinną rozrywkę, a zwłaszcza bezpieczeństwo na pierwszym miejscu.
We spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
When safety becomes a meme. Nie wiem, czy Scott nie gada może głośniej ode mnie.
Without you.
Będzie wtedy beka.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you.
Wow, cheat.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location.
Um, będziesz...
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions. Uh, we switched him over to the day shift.
Okej.
So, hey, lucky you, right?
Coś się zaczyna chyba powoli dziać, bo jak muzyczka wchodzi, to się zaczyna coś dziać.
But mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
Wyświećmy tu sobie. To już zdąży uciec.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Jeszcze nikt. Ten <laughs> ryj Freddy'ego by zawsze tu rozwalał. Dobra, music box, music box, już, już.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, in which case, that's your office.
Czy to się ruszyło?
So our temporary solution is this.
What the fuck? Ej, bo wydawało mi się, jakbyśmy tym ruszali.
There's a music box over by the and it's ready to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
This is really interesting. To się ruszył. E, to i Bonnie.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Przychodzi od y, prawego wenta.
<clears throat> uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot thinking it's an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Mam nadzieję, że tu nie mamy baterii, bo już
So hey, we've given you an E M P Freddy Fazbear head.
ja korzystałem sporo tej baterii.
Problem solved.
Ale on jest głośny.
Put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will Wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Niepokoi mnie, że nie ma... Wywal to.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Niepokoi mnie, że nie ma muzyczki.
<laughs> Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
To jest giga niepokojące. A.
So don't worry about the place going dark.
Tu.
Well, I think that's it. Uh, use the uh, light, throw the Freddy head if you need to.
No tak, to już chyba wszystko. Nie powinno być żadnych problemów.
Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Dobrej nocy. Ja ich słyszę, ale nie ma żadnej muzyczki, która powinna wskazywać na to, że są blisko mnie. Co jest dzikie? A, są blisko mnie jednak. Em. Czemu mi się pozytywka nie chciała nakręcić? E, e, won, won, won. Idź stąd. I'm not so happy, że tutaj jest. I still nie mamy muzyczki. That's crazy. Fuck. Nie mogę się tutaj wychylić, żeby go sprawdzić. Hej, przystojniaku. Em. Idź sobie. Okej, już wiem, jak to działa. Dlatego nie lubię FNAFa dwa. Aha. Dzisiaj nie dostałem jumpscare'a, ale... A kto się teraz rusza? The fuck? A, Chikorita. Ciekawie, jak coś to mój telefon, przepraszam. Chyba miałem dostać jumpscare'a. O, dzięki. Gra wygrana, odbierz nagrodę.
Eee, zjadłem to. Jestem glad. W ogóle miałem chęć nagrania FNAF Security Breach, ale po pierwsze wątpię, abym uciągnął nagrywkę tego. Um, a po drugie wątpię, abym abym, abym co? A, ta gra jest po prostu droga. No tak. No nie, czyżby, nie, tylko nie czyżby. Niech tradycji stanie się zadość. Okej. Jak ruszam myszką.
I guess you forgot about me.
No. Fuck off. M. O. Ej. Dziko. Nie mogę ruszać myszką w chwili, kiedy chcę włączyć latarkę. To jest bardzo złe.
Known I'd find you.
No. M. Coś chyba poszło nie tak. W sensie, jak ruszam myszką, to czasami nie mogę włączyć latarki, nie wiem, o co chodzi. Ready FNAF. Dobra, lecimy, nie mogę się poddać chyba za pierwszym razem, prawda? Okej. Latarką. Zaświeć. Siema. O, gdzie? Gdzie? Kto? To? Fuck.
You won't die.
Tak. Exactly.
You should have.
Zamknij pysk. Nic ci się tu nie może stać. Absolutely, I am uh, pretty sure so far about this. Flashy, nie zabijajcie tak od razu. To jest dobry plan, aby poczekać chwilę. Kupisz sobie cenę sekundy. Dobra. Latarko. To. Trzeba ogarnąć kampy, gdzie one mogą być. What the f... What?
Want to see the scooping room?
No. Umarłem. To jest wiatr. To jest wiatr. To jest wiatrak. Okej. My jesteśmy tylko pod taką kurtyną. Ej, dobre. Pretty good so far, ale latarka mi średnio działa. Muszę wam przyznać. Nie. No to fuck, gdzie one są?
Want to see the scooping room?
Kurwa, gdzie? Nie widziałem ich! Nie było ich! Kiedy indziej, okej? Dzięki.
Are you having fun yet? That's great to hear.
Fast. Dobra, lecimy y, F NAF cztery, ale z Funtime Freddy. Co? Teleportacja, zamknij drzwi. Przetrwać do szóstej rano. Aj, ten motyw szóstej rano jest coś niepokojący. E! A że ja muszę na niego. The fuck? Um. What the fuck? What the fuck? Um. Um. No.
Um, jak mogę to zamknąć drzwi? Warto wiedzieć, że sytuacje są całkowicie zły. Ta, tamto. Um, ja się wrócę, bo chyba nie doczytam instrukcji, bo nie mogłem zamknąć drzwi. A jak we FNAF nie możesz zamknąć drzwi, to jest tragedia. Teleportacja spacją, zamknij. Dobra. I'm just stupid, tak? <sighs> Dobra, może teraz mi się uda. Dobra. M. A z której strony? M. Hello. Bon. Freddy FNAF. Freddy FNAF. Gdzie ty jesteś? Bon. No, zamknąłem! Idź stąd. Kurde. Creepy gra. Ej. Knock, knock. Poszedł na drugą stronę. Okej. Chyba to mam. Co? Y!
Um, okej. Okay. On chuchnął mi w drzwi. Idź stąd. Mester! Kurde, blaszka. I mamy... Aha, nie miałem tu. Spoko. Dobra, dzięki wam za oglądanie tego wspaniałego, fantastycznego filma. Myślałem, że chociaż ze Springtrapem się mm, zobaczymy. Um, mogłem niby gdzieś zobaczyć, coś mi się pokazało na dole ikonka, ale jednak nie mogę. Mm, tutaj nic nie ma, z tego co pamiętam. Ta. Nawet odtwarzacza kaset tu nie ma. Bo nie mam pojęcia, gdzie jest ten odtwarzacz kaset, tak szczerze. A jedną już zdobyłem. I to mnie zastanawia. Później nie wiem, czy coś zrobimy z dodatku, zobaczymy jeszcze. Yy, albo trzeba będzie już tym serwisem wentylacji się zająć. Dzięki za oglądanie. Yy, a. Przełączyłem znowu przez przypadek. E, tak. E, powrót. Dzięki, dobra. E, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.